Dobra, moi drodzy, teraz przepolimy se quada Hondę 500. Zaraz zobaczymy, jak tym się jeździ.
Samo jedzie.
Co mam zrobić, żeby ruszyć?
Hamulec.
I to do przodu.
Nie. Do tyłu, no na...
O tak, no.
I co, puścić już?
Nie, to nie ma sprzęgła. To nie...
No jest.
Puść, puść to.
Jest. Jest.
<laughs> Ale zarobiliście! Ale powiem wam szczerze, tak... Takie to sterowanie jest, kurde bele. Takie no nie jest za lekkie. Ale na kładzie długo człowiek nie jeździł. Ale się fajnie automatem jeździ. Ej, pierwszy vlog chyba na tym kanale składa. Dobra, tu nie ma sprzęgła. <laughs> Ale idzie to, powiem wam szczerze, że ja takiego małego to naprawdę to idzie. I właśnie dlatego się mieć quada, bo widzicie, można sobie wyjść, przejechać się na spokojnie, a nie trzeba zawsze, wiecie, jakoś tak się, no technicznie i tak dalej. Tutaj można sobie po prostu grzecznie wyjść. <laughs> Dobra, i teraz tak jak się zrobiła wsteczny. Dobra. Teraz to. Jest na D, jedziemy.
Ty, ale tak się prowadzi, bym powiedział, nie za lekko. Zarąbista sprawa z tym kładem, naprawdę. <laughs> Ale jest taki kurde duży, trzeba tak w sensie na krosie, wiecie, przed siebie człowiek patrzy, celuje i to wystarcza. A tutaj już trzeba bardziej uważać. No i pod góreczkę. To jest właśnie to zawsze lubiłem quady, że to jest takie beztroskie, że tak powiem. O, to jest zarąbiste.